Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, witajcie moi drodzy w Mount & Blade 2 Bannerlord. Słuchajcie, kontynuujemy przygody w cesarstwie. No i słuchajcie, cóż to ostatnio się wydarzyło? A wydarzyło się niemało, ponieważ wybuchła wojna. Wybuchła wojna z Aserai na południu. Oni mają, no są silniejsi od nas. Trwała ta wojna od 10 dni. Jeśli chodzi o siłę, mamy przewagę. Chyba tu chodzi o straty. Zadane straty, to by miało sens. Jeńcy, miasta. No teoretycznie mamy większe terytorium, ale oni mają więcej wojsk. Dobra, słuchajcie, teraz tutaj udało nam się dorwać bandytów. Ostatnio też żeśmy tutaj stoczyli jedną bitwę z jednym z właśnie ich lordów, powiedzmy. No i teraz mamy, słuchajcie, bandytów. Musimy troszkę podszkolić nasze nowo zrekrutowane wojska.
Yeah? What is it now?
No siemano, będziemy walczyć, typie. No i atakować dziadów. Dobrze, moi drodzy.
Infantry!
A więc tak, inventory. Inventory tu. Łucznicy tu. A horsemeni tam, gdzie są, dobra. Dobra, widzimy dziadów. Piechota może na nich ruszyć. Nasi łucznicy do nich walą. Pięknie. No słuchajcie, no musimy ich szkolić, tak? Naszych ludzi. Zginął. Bardzo ładnie. O to chodzi. 19 wziętych do niewoli. Ostatnio także zwiększyliśmy sobie możliwości brania ludzi do niewoli dzięki rozwojowi medycyny, dzięki czemu mniej jest przypadków śmiertelnych po bitwie, a z kolei rośnie ilość rannych, a rannych oczywiście bierzemy do niewoli. Tak to sobie wygląda u nas. Dobra, mamy ekwitów, ulepszenia, ok, konie wzięto. Lepsze. No spoko, spoko. Musimy powiedzieć to wszystko posprzedawać.
Miło, że udało się to osiągnąć bez strat. To jest bardzo miła wiadomość i dobra. Dobra, gdzie my tu możemy podjechać? Do Vostrum, tu chyba jeszcze nie byliśmy. Czy ja tu mogę jeszcze kogoś mieć? Nie, mamy maksa. O, ta armia się tutaj bardzo zapuszcza daleko. No siemano, siemano. Turniej tutaj jest. Warto wiedzieć. 5000 hajsu z samych jeńców żeśmy dostali. Werbunek nie, ale handelek. Na razie to sobie też nie sprzedajemy tej flagi, tej chorągwi. No dobra. Dobra, sprzedajemy. Co mamy? P 10 tysięcy hajsu. Możemy dokupić trochę żywności. Dobra, pięknie. Poczekajmy tutaj do świtu. Idziemy na arenę, dołączmy do turnieju, działajmy. Dobrze, moi drodzy, mamy tu jakieś fajne buty, ale raczej gorsze od tych, których ja używam. Działajmy. Dobra, idziemy na nich. Padł. Padł. Jeszcze tamtego. Leży. Pięknie. O to chodziło. Pominąć. Obstawiamy. I to działamy. Leży. Pięknie. Działamy.
To jest legionista. Dobrze widzę. Nie, doświadczony piechur. Leży. No pięknie, pięknie. No chodź. Tak jest. Bardzo ładnie. Ogólnie musiałem sprawdzić, jak tam nasz klan sobie radzi, w sensie jaki mamy poziom. Co myśmy tutaj dostali? Aha, dobra, my tu mamy dużo żarełka. Tak jak mówiłem, to jest gorsze niż to, czego używam obecnie. Dobra, wyjdźmy w takim razie. Oni tu plądrują to. Czy ja coś tu mogę poprawić? Mogę poprawić, bo miałem poziom. Dobra, ułatwia uczenie się. Dobra, co byśmy musieli podciągnąć? Spryt. Potrzebuję taktyki więcej. Szybciej się uczyć taktyki, dzięki czemu w razie jakichś odwrotów będziemy mniejsze straty ponosić. No jeszcze mnie nie stać, tu jest jakaś armia kolejna, tu jest dramat, bo oni tu kurde się wbijają nam. Dosyć gwałtownie. Dorwijmy ich, pięknie, obydwóch. No i pięknie. Tak jest, atakować. Dobrze, moi drodzy. Wy tu, wy tu. Horsemeni tu, dobra. Gdzie oni są? Ja ich nawet nie widzę. Widzi ich ktoś? Bo ja tak nie za bardzo. Tam są. Nie mamy złapać paru jeńców.
To są partyzanci! No, czekajcie, bo ja tu zmieniłem sobie broń.
Infantry charge!
Piechota na nich rusza. Ja ledwo, ledwo żyję. Wyglądam jak jeżozwierz. Tyle strzał mam wbitych w tarczy i w ogóle we wszystko. To głupio z mojej strony zrobiłem, że ich zaatakowałem, ale dosyć szybko się regeneruje, więc... Ale 17 wziętych do niewoli spośród 18 to jest całkiem niezły wynik. Dobra, do niewoli z nimi. Proszę bardzo, nasze jednostki się ładnie rozwijają. Tak jest. Dobrze. To jest w ogóle kryjówka. O, 23. O, jakby ich tak wszystkich złapać. Nie udało się ich wciągnąć, niestety, wszystkich. Walczymy.
Infantry move!
Dobra, rozstawiamy się. Tym razem nie mam zamiaru popełniać takiego błędu, jak poprzednio.
Archers! Forward! Soldiers! Forward! Infantry charge! Arrows! Move!
Nasi już tam weszli. Co, nie dogonią go? Leży. Pięknie. Jednego zabitego mamy. Bardzo ładnie. Tak jest, moi drodzy. Legioniści się rozwijają. Niestety rosną też i koszta utrzymania tej ekipy. Zbieramy. Dobra, moi drodzy, bierzemy się za tą kryjówkę. Kurde, to z mroku nie.
You got a problem?
Mamy tu jakichś typów. Atakować. Bardzo ładnie.
Archers forward!
Dobra, w gotowości. Zobaczmy, gdzie oni są. Tu są. Przywalili mi. Dobra. Zaatakować ich. Tak jest. Łucznicy zaczynają naparzać.
Infantry charge!
Piechota naprzód. No kurde, skąd się wiercić?
Leży.
Cavalry, kill them all!
Uciekają. No, nasi tam wjechali w nich. Jeszcze któryś? Ładnie. Do niewoli. Tak jest. Pięknie się tutaj szkolimy. Mało żyćka. Mam niestety, trochę oberwałem za bardzo w czasie tej bitwy. Chciałem zaatakować tą miejscówę. Co my tutaj mamy? Mamy kolejny poziom zarządzania. Niechciana broń może być przekazana żołnierzom w celu zwiększenia ich doświadczenia. Co my tutaj mamy? Jeśli jest większa liczba żołnierzy nie będących kawalerzystami, morale grupy wzrasta o 4. Zyski z podatków jest o 10% wyższy. Zysk z cła. Wolę po podatki, powiem szczerze. No, bez dwóch zdań. Okej. Zróbmy to. Niechciane pancerze mogą być przekazane. Nie to chciałem. Tylko jakim to przekazać? To jest dobre pytanie. Czy oni po prostu, czy to działa automatycznie? Mamy zadania, klan. W sumie mamy już 115 punktów. Coś bym mógł tutaj ogarnąć sobie. Lenna. O, możemy... 200 punktów potrzebuję wpływu. Abyśmy mogli zaproponować przekazanie danego miejsca komuś innemu. To by było, to jest fajne.
Dobra, działajmy. Nie ma co tracić czasu. Wiem, że lepiej być w armii, ale niestety tak to jest jak jest. Muszę się na razie wyszkolić, muszę się wzmocnić, a nie bez sensu atakować przeciwnika, który no jest silniejszy ode mnie. Dobra, kogo my tu mamy? Cesarski legionista. Katafraktów na pewno nie wysyłamy, legionistów też nie. Tych możemy wysłać na przykład, to nie jest głupi pomysł. Na pewno nie was. Weźmy sobie tych. Okej, gotowe. No dobra, słuchajcie, bierzcie się za nich. Co ja tu wziąłem? No, atakować. Idziemy na wycieczkę. Zarąbali go. No kurde, no nie umiem go trafić. Cholerni partyzanci zabili mi wyszkolonego cesarskiego piechura. Co za kmioty. Niedobrze, niedobrze, jak mi tacy doświadczeni żołnierze giną. Leży. O, teraz będziemy się walczyć z bosikiem. Z hersztem bandytów. No chodź, paskudo. Mam go. Idziecie do niewoli.
We've shown them
No ładnie, ładnie, ładnie. Niestety straciłem jednego żołnierza, to jest smuteczek. Ale wy do niewoli idziecie. Co, nie ma miejsca już? Jestem w szoku. Tych zwykłych grabieżców sobie wywalmy. Bierzemy partyzantów. Dobra, tutaj mamy awansiki. Bardzo ładnie. Legioniści. Dobra. No i teraz co? Teraz trzeba będzie pojechać do miasta, sprzedać jeńców, sprzedać łupy. No i możemy myśleć, co dalej. Idziemy tak, idziemy tutaj, sprzedajemy jeńców. Niestety ci kryminalni oni są mało warci. Za 61 dostałem nieco ponad 1000 hajsu zaledwie. I żart. To możemy sprzedać. Dużo koni mamy. Ale to dobrze. Możemy mułów sobie dokupić na przykład. O. Wejdźmy na arenę, dołączmy do turnieju. Czemu nie? A, jakaś lanca katafracka. Dobrze. Dobra. Jeszcze obstawmy. O, właśnie. Bym zapomniał. Dołączmy. No odpuść, rzecz, no. Uparta baba. Dołączyć. No chodź. Leży. Pominąć, obstawiamy i działamy.
Leży. Nie o to chodziło. Pięknie. No, takie turnieje lubię najbardziej, kiedy jest walka 1 na 1. No ja mam z reguły szansę wygrać. Leży. No i pięknie. Słuchajcie, moim zdaniem jak jest okazja, trzeba z niej skorzystać. Pogadajmy tutaj z tym typem.
It's been a while.
Co my tu mamy za propozycję? No nie mamy żadnej. Dobra, nara. Handel. To jest ta lanca, ona jest warta prawie 1000. Okej. Spoko. Wyjdźmy. Możemy tutaj dołączyć do tej armii naszej. Znaczy, co oni tutaj będą robić. Pogadajmy. Dołącz do armii. Zajęli zamek. A to nigdy nie jest dobry objaw. Okej. Wszyscy są na tak, no dobra. No ja też będę na tak. Dobra, pokój. Mimo że ta bitwę byśmy wygrali. No puśćmy tą armię, po co tu mamy tkwić. No, straciliśmy ziemię. Zajęli tutaj ten zamek. I sytuacja się... I tutaj też chyba też tę ziemię. No kiepsko to wygląda. Na razie. Dobra, my słuchajcie, no cóż, wracajmy do naszej szarej codzienności. Jak ta moja ekipa? Czy mamy full? Nie, nie mamy full jednostek. Możemy sobie zrekrutować kogoś tu jeszcze. To byłoby wskazane. Huzajczycy nas atakują. No dobra, no. Jak Huzajczycy atakują, to trzeba się bronić. Nie ma opcji. Zwerbujmy tu jakichś ludzi.
No, bo tu nasza stolica jest zagrożona. Ciutkę. Pogadajmy tutaj.
It's been a while.
Jakiej żony by trzeba było poszukać, nie? Nic, nie da się. Okej, to pogadajmy z tą.
Who are you, and what do you...
Dobra, nic tu nie dogadamy się, no. Tutaj też jest turniej. Ale moi drodzy, ten turniej już sobie rozegramy następnym razem. A tymczasem, słuchajcie, dziękuję wam za waszą uwagę. Dzięki za wszystkie wasze komentarze, oceny oraz subskrypcje. Dzięki, że jesteście. No i trzymajcie się. Hej, do następnego. Na razie.